Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Dwarven Bike. dwudziestego czwartego kwietnia, sobota, dzień po moich urodzinach i w ramach prezentu urodzinowego, który sam sobie w tym momencie prezentuję, idziemy z Patrykiem na dłuższą trasę rowerową. Pierwszą taką faktycznie dłuższą, gdzie się trzeba porządnie przygotować. Około stu czterdziestu kilometrów, może ciut więcej. I jedziemy do Lauterbrunnen. Bardzo znane miejsce. Mam wrażenie, że wielu z Was ta nazwa dużo mówi. Bardzo znane miejsce, jeżeli chodzi o Szwajcarię. Bardzo znane miejsce, jeżeli chodzi o literaturę, fantasy, ponieważ Tolkien, pisząc Władcy Pierścieni, gdy opisywał Rivendell, właśnie miał na myśli Lauterbrunnen. Na tym się wzorował, to było jego inspiracją i tam właśnie dzisiaj jedziemy. sto czterdzieści kilometrów, gdzieś mniej więcej, tysiąc sto do tysiąc dwieście metrów przewyższeń. No i niestety dzień jeszcze nie jest spektakularnie długi. W związku z tym trzeba troszeczkę gonić, bo mamy w tym momencie jakąś dziesiątą czterdzieści pięć, więc jest już późno. Zwykle dłuższe trasy zaczynaliśmy w krainie nieco wcześniej. Kierujemy się w tym momencie na Thun, bo będziemy objeżdżali Jezioro Tuńskie od północnej strony teraz. Ładne widoczki. Chciałem właśnie nawet mówić, że widoków dzisiaj nie ma, więc te góry musimy sami pojechać. Ale coś tam widać. jedenasta.
dwadzieścia trzy kilometry, dwieście metrów do góry. Pierwsze ujęcia z rzepakiem w tym roku, ciach zaliczone. A dopiero zaczyna kwitnąć, rośnie jeszcze. Wszystko opóźnione w tym roku, straty. W czym to? W brzoskwiniach, plantacji brzoskwiń. Ponoć straty winorośli, produkcja wina. No, przymrozki, zimno, zimno. W zeszłym roku było zdecydowanie cieplej. dwadzieścia sześć i pół kilometra, Steffisburg, dojeżdżamy do Thun. Zaraz będzie jezioro Tuńskie, standardowa rundka dookoła jeziorka, ale wpierw robimy sobie przerwę, nie na batona, bo to godzinka, trzeba uzupełnić kalorie. No, przepiękna ścieżka rowerowa, narodowa trasa rowerowa. Mnóstwo rowerzystów, zero samochodów, można jechać.
pięćdziesiąty kilometr. Wjeżdżamy już właściwie do Interlaken. Z Interlaken odbijamy w góry i będziemy się kierowali do Lauterbrunnen. Było trochę przebitek po drodze, ale chyba po raz pierwszy w życiu udało nam się, mi, zrobić odcinek od Thun do Interlaken bez zatrzymania na jakieś zdjęcia albo, co ostatnio było najczęściej, roboty drogowe. Fajna traska. Fantastycznie dzisiaj woda wygląda, akurat super było zdjęcia zrobić, a tu trzeba jechać. No ale co, trasa się sama nie zrobi. Czasu mamy niewiele, pod wieczór będzie zimno, więc trzeba jechać, jechać. I jesteśmy w Interlaken, wiatr wieje cały czas od wielu tygodni, masakra po prostu. Jeśli tak myślę, chyba trzeba zrobić kolejną przerwę. Pociągu nie ma, można jechać na rondzie w lewo. Za waszą namową wyłączyłem te pipkanie w Garminie i póki co na razie się jeszcze ani razu nie zgubiliśmy, więc chyba nie jest tak źle. Opuszczamy miejscowość Matten, tuż przy Interlaken i zaraz wjedziemy na główną drogę prowadzącą w góry do Grindelwaldu i do Lauterbrunnen. Ale do Grindelwaldu dzisiaj nie idziemy, tylko właśnie do tej drugiej miejscowości. Jesteśmy w Wilderswil. Przejechane pięćdziesiąty piąty kilometr, czterysta metrów do góry. Także przyjemnie, przyjemnie. I od tego momentu, jak gdzieś jesteśmy na wysokości pięćset osiemdziesiąt sześćset metrów, będziemy wjeżdżali na dziewięćset do Lauterbrunnen. Czyli dzisiaj bez szaleństw, ale jak się to sumuje z tak długiej trasy, to przewyższenia czterycyfrowe oczywiście będą. I to już jest droga, która jedzie do Grindelwaldu i Lauterbrunnen. To już będzie większy ruch trochę niestety. sześćdziesiąty pierwszy kilometr, pięćset metrów do góry dzisiaj. Wysokość sześćset osiemdziesiąt, czyli zrobiliśmy jakąś stówkę. Zostało jeszcze dwieście dwadzieścia do Lauterbrunnen. Jedziemy sobie teraz między górami. Jest tu jedna jedyna droga i tory kolejowe. O, jeszcze ścieżka dla rowerów na szuter po drugiej stronie rzeki, rzeczki, potoku. No i co, jedziemy sobie, jest przyjemnie. Wiaterek delikatny jest, żeby orzeźwiać.
I swoje trzeba dzisiaj przepracować. sześćdziesiąty drugi kilometr. Jestem ciekaw, czy moja kamera jest w stanie w ogóle nagrać to, jak bardzo rozświetlony jest śnieg na górach w porównaniu do tego, ile światła jest tutaj na dole. No tam niezła różnica tonalna, nie?
No.
Tam, tam jak jest jasno, a tutaj po krzakach ciemnica i weź to nagraj, nie?
Tak. Dokładnie.
Potem muszę przerabiać wszystko, żeby to w ogóle dało się oglądać. No, już dojeżdżamy.
Tak, tak, już pisały Lauterbrunnen.
Mhm. Także zostało siedemdziesiąt sześć metrów podjechania do góry na półtora kilometra.
Jeszcze do góry trochę.
Nie tak źle. I w zasadzie jesteśmy już na rubieżach Lauterbrunnen. No jakoś szybciutko poszło w towarzystwie. Idzie zdecydowanie łatwiej. Jest i Lauterbrunnen. Dojechaliśmy. Wysokość siedem osiem trzy, aha, to do Stechelbergu pewnie będzie dziewięćset. Tak coś mi się wydaje. Jeszcze troszkę do góry. sześćdziesiąt trzy i pół kilometra. Jest zaliczone. Jeszcze trzeba będzie wrócić. A zgodnie z tradycją w krainie Yarpena powroty wzdłuż Jeziora Tuńskiego to jest zawsze w mordę wind. Zawsze. Po lewej stronie dworzec kolejowy w Lauterbrunnen. Można sobie na przykład wjechać. Gdzie można wjechać? Na Jungfraujoch można stąd wjechać. Czyli tam wysoko, wysoko na szczyt można wjechać.
Nie idzie zdjęcia, teraz to tu.
Nie jedzie zdjęcia, bo pod słońce. No to sobie podjedziemy jeszcze, bo tam właśnie koło tego masztu już się przebija ten najsławniejszy wodospad w Lauterbrunnen, no ale jak sama nazwa wskazuje, tych wodospadów jest tutaj e, mnoga ilość. To podjedziemy jeszcze, bo to nie jest koniec podjazdu na dzisiaj. E, to co, wra- no, na asfalt wracamy, nie? I dalej do góry. Jeszcze będzie ten, żeby zobaczyć sobie ten wodospad. A faktycznie mało dzisiaj wody płynie z wodospadu. Ale też dawno nie padało. Coś tam widać. A my jedziemy jeszcze dalej. Na razie troszeczkę w dół, ale potem będzie jeszcze w górę.
Na wprost drugi wodospad. Oj, mało wody w górach, mało. Chyba tu śniegu nie było. Deszczu też nie. Poprzysychało troszkę. No patrzcie Państwo, do Stechelbergu jeszcze sześć kilometrów. Jak to? Tyle razy jechałem i nie wydawało mi się tak daleko. No i Stechelberg. Dojeżdżamy powoli do końca całej doliny. sześćdziesiąty ósmy kilometr. sześćset osiemdziesiąt do góry. Także sto metrów na dziesięć kilometrów zachowane. A jesteśmy w środku gór. Także ciekawa opcja. No i jeden wodospad, drugi, trzeci. A tam dalej, z tyłu, za tą górką, jak się tak pójdzie, przewędruje troszeczkę, no to mamy Hinter Lauterbrunnental, czyli dolinę z tyłu Lauterbrunnen. I tam to jest dopiero czad. Ale tam to trzeba przewędrować, więc dzisiaj niestety wam tego cuda nie pokażę. A wiecie, co jeszcze można robić w Lauterbrunnen? Coś, co zdecydowanie powoduje mocniejsze bicie serca. Drogie dzieci, nie powtarzajcie tego w domu.
Cześć wszystkim, nazywam się Anna Jabłonkowska i pozdrawiam przede wszystkim Pawła z okolic Mürren, gdzie będę skakać base jump specjalnie dla Was.
Uff. Paweł? Udało się.
Patryk wraca zwykłym asfaltem, a ja jadę drogą alternatywną. Proszę bardzo, jaka ładna.
Jesteśmy przy dworcu w Lauterbrunnen. Zaczyna się zjazd, więc odpalam kamerę i ciśniemy. Patryk chyba gdzieś się wstrzelił wcześniej i pojechał.
Like a wind turbine converts the wind's kinetic energy into electrical power, the songwriter has an ability to convert the emotional experience, the human experience, however transitory, and convert it into redeeming beauty long After the pain is past.
osiemdziesiąty ósmy kilometr. Jesteśmy na alternatywnej drodze powrotnej. Taką sobie tutaj wyznaczyłem, żeby jeszcze tych przewyższeń trochę dzisiaj natłuc. Zrobić trochę mocy, dwieście pięćdziesiąt watów z trzech sekund. No i zaliczyć kolejną górkę, kolejną drogę, ale to będzie tutaj tego chyba niewiele. Na mapie było, że tu nie ma podjazdu. No a wiatr oczywiście zgodnie z przewidywaniami w mordę wind. Jakoś żyć trzeba. sto trzy kilometry. Przerwa na lodzika. Tak wiało po drodze, że nawet się nie włączałem, ale stówka zrobiona. Zaliczone dopiero teraz, pod koniec kwietnia. Kwietniowa taka była lipna pogoda. Będziemy powoli kończyć, chociaż jeszcze czterdzieści kilometrów prawie do domu. Jedziemy dalej.
Kilometry lecą, sam nie wiem kiedy. tysiąc do góry, sto szesnaście przejechane, wiatr jak był, tak jest dalej. Także pewnie wam tłuczę po kamerze. I tak to wygląda. Mega zmęczony. Patryk też, to znaczy, że było dobrze. To dwadzieścia dziewięć kilometrów, ostatni krótki pit stop przed dojechaniem do domu. Patryk kupuje jeszcze coś słodkiego do picia, bo będzie miał jeszcze do zrobienia ponad dwie dychy. No i będzie dzisiaj bił rekord życiowy przejechanych kilometrów jednego dnia, bo było sto czterdzieści, będzie dzisiaj sto pięćdziesiąt, także wyszło całkiem przypadkiem. sto trzydzieści osiem kilometrów, tysiąc osiemdziesiąt jeden do góry, a zaraz będzie jeszcze trochę więcej. Wiatr nie odpuszcza. Druga część dzisiejszej jazdy to nieustanna walka z wiatrem. Teraz też. Więc nawet specjalnie się nie włączaliśmy. Zmęczeni niesamowicie. Brakuje oddechu. sto czterdziesty trzeci kilometr, tysiąc sto dwadzieścia osiem do góry. Średnia prędkość jakieś tam dwadzieścia trzy z czymś tam. Coś koło tego, fantastycznie. Wymęczeni, wymordowani. Czyli było dobrze. Patryka odstawiłem w tym momencie na rądko, pojechał sobie dalej do Berna. Ja wracam do siebie. I co? Fajnie dzisiaj było, mam nadzieję, że podobało wam się w Lauterbrunnen. Wody trochę mało, może będzie więcej następnym razem. No i jak wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, napiszcie koniecznie jakiś komentarz pod spodem. Tworzymy razem społeczność, wspieramy się. I do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpena, vloga rowerowo-krajoznawczego ze Szwajcarii i nie tylko. Cześć!